Piękny K T M trzysta dziewięćdziesiąt Duke na kategorię, na kategorię A dwa dla naszych osiemnastolatków. Cóż by tutaj rzec? Kolor pomarańczowy, no wiadomo, jak K T M to tylko i wyłącznie pomarańcza. Nowoczesny, zwinny, zawieszenie W P, czyli elegancki komfort jazdy na naszych pięknych drogach, zwłaszcza po zimie. E, zachowując przy tym bezpieczeństwo, rewelacja. To co, to, co fajne dla naszych kursantów, to sprzęgiełko. Sprzęgiełko antyhoppingowe, czyli przy, przy różnych reakcjach naszych kursantów i pracy na sprzęgle przy większych prędkościach, system przeciwblokujący koło, żeby nie wpadało koło w poślizg przy większych prędkościach, tak, żeby nie skakało, jak z nazwy, jak z nazwy wynika. Tak? Do tego dochodzi A B S firmy Bosch, czyli górna półka, tak na dobrą sprawę. Wyświetlacz T F T daje możliwość łączenia ze smartfonem, szybkie wskazówki odnośnie kierunku jazdy, czyli można troszeczkę nawigacji przenieść tutaj. Co przy tym motocyklu można zauważyć? No może nie tyle dla naszych kursantów, ale bajer dla samego motocykla, podświetlanie przycisków, przełączników dla wieczornych marków, którzy by sobie planowali pojeździć. Także no naprawdę fajny, zwinny motocykl, stosunkowo, stosunkowo o dużej mocy, bo jak na kategorię A dwa i pojemność trzysta dziewięćdziesiąt centymetrów sześciennych, czterdzieści cztery konie mechaniczne, no to naprawdę, y, naprawdę sporo, naprawdę sporo. Oczywiście ledy z przodu, z tyłu, kierunki pozycyjne, wszystko w ledzie. To już dziewięć motocykli. Nasi kursanci mają dziewięć motocykli do, do dyspozycji na każdą kategorię. E, także mogą sobie wybierać i jeździć czym chcą, tak na dobrą sprawę. K T M dla mnie ma osobiście znaczenie. K T M-y tak na dobrą sprawę szosowe, to one wskoczyły dopiero do produkcji w trzynastym, czternastym bodajże roku. No to już jest dwa tysiące dwudziesty rok, czyli to jest wersja dopracowana. No jeśli by popatrzeć na K T M-y, z którymi się kojarzy właśnie typowy motocross, no to jest czołowa liga, to jest górna półka, jeśli chodzi o sprzęt, o, o, o sprzęt w sensie moc, technikę. No najlepsi zawodnicy jeżdżą K T M-ami, dlatego też przeszliśmy w K T M-a, no osobista wycieczka, sentyment bym powiedział, no plus no nowoczesność, ten wygląd, no trzy kropki, tu trzy kropki. No sam bym jeździł, sam bym jeździł od rana do wieczora.